Dzień dobry, dzisiaj nagrywamy odcinek drugi z sezonu, tak, część druga.
Część druga.
Jest, no, odcinek jest ze mną.
Nie wiem, jak się nazywać, bo ja jestem różnymi osobami.
No to Nikola, bo każdy zna ją. Albo nie, no to właśnie wbijajcie na mój nowy kanał, wiadomo. No i jak zapewne wiecie, jestem w szpitalu. No bo moja postać skoczyła ze schodów.
Tak, jak była u mnie.
Dobra widzowie, wy sobie tam sami wszystko zobaczcie. A ja co? Chyba zaczynam.
Twoja postać jest bardzo głupia, to tak sądzę.
Więc, no tak, więc 3, 2, 1.
2, 1.
Dobra, widzowie. Nie wiem, mogę, niby ty mamy gdzieś być 3 dni. 4. Więc ja muszę iść chyba na jedzenie. Tutaj było jedzenie. Tutaj gdzie to? O. Tutaj sobie bierzemy tabletki i idę jeszcze. 4 dni zbyt. Więc widzimy się za 4 dni. Więc ja idę. O, tak. I chyba wychodzę, tak? Tak, oła. Ale gdzie jest ta moja przyjaciółka? Nie ma tutaj być, czekać. 4 dni. Dobra, widzowie. O, mogę iść tutaj proszę wypisanie? Co to jest? Dobra, widzowie. Zapamiętajcie te słowa moje. Okej, to ja idę. No i chyba do domu muszę iść, tak? Czy nie? To idę do domu. No to widzowie, widzimy się w domu. Pa, pa. Dzień dobry. No, już jesteśmy raczej. I co? Idziemy do domu, tak? Więc puk, puk. Dzień dobry. Ja tylko tutaj chcę iść do mojego domku. Jak to ja mam mój domek tutaj, bo góra jest dla innych ludzi. Więc no idę chyba sobie na teren, to sobie. I co? Widzimy się za kilkanaście godzin, czy jakoś tak.
Drym, drym.
Czekaj, zadzwonię. Halo?
No hej, bo jakby jest śmieszna sytuacja jest, bo ja się wyprowadzam.
Co?
Ja się wyprowadzam, na wakacje jadę.
A,
Rok. Jadę na rok do Japonii.
nie. O, no to co chciałaś?
No pomóż mi, bym się spakowała, bo lot mam za kilkanaście godzin, a ja nie jestem spakowana.
Co? No to ja jadę szybko. Dobra, papa.
Tak.
O Boże, widzowie. Szybko. Masakra, szybko, ty buty sobie biorę. Buty biorę, o szybko, jadę. Idę lepiej, bo nie mam samochodu. Ach, ta ona to serio. Szybko.
Tam ona mieszka. Przy okazji tutaj o.
Chyba
Tak tutaj będę w tym fryzjerze, więc widzowie, widzimy się, aż będę miał moją stylówkę. No to co? Widzimy się za kilka godzin. Dobra już, fryzjerze. Tutaj macie nazwy, jak to widzowie, polecam. Włosy i paznokcie. Fajna nazwa, dobra. Już. Widzowie, co on mi zrobił? Ech. Och, maj. Co to jest? To ile płacę, proszę pana, za te gówno? Dobra, to ile płacę?
Dzień dobry. Widzę, że pan wybrał fryzurę za 50 zł. Dobra, to tak jak mówiłem, 50 zł i można iść.
Ile?
To jak, płaci pan? Czy nie?
50. No dobra. 50 leci z mojego konta, czyli już. I teraz mam 450 zł. No to, no cóż, przynajmniej będę miał lepiej trochę, no to co? Idę do tej kwiatuszki, tak? Teraz jestem na miejscu. Widok orła. No, domek fajny, przyznaję. Tylko chyba trochę pusto. No cóż. Idziemy. Jeden. Skok. Puk, puk.
Idę.
Oh my god.
Hej, pomóż mi, doradź mi.
Siema. Ciekawe widzowie, jak zareaguje na włosy. Ty?
Chodź, pomóż mi.
Nic nie zauważyła?
O Jezus, bajk,
Przepraszam. A te łysy.
co zrobił?
No właśnie, ja tego nie chciałam, ale to i fryzjer. To 50 zł. Dobra.
Maria, to byś mógł mi mówić, ja mam najlepszego fryzjera, bym ci zapłaciła. W sumie to ja nie mam kasy, ale no ja mam fryzjera.
Serio? Ja. Nie masz kasy. Kasy. Jedę sobie do Japonii.
Bo wydałam na wyjazd do Japonii na rok.
Pokaż tej safe, pokaż. Pokaż safe. Dobra, nieważne. O, ale słychać. Co się tutaj oddzieje? Patrzę ci dwie walizki.
No, to nie są moje walizki, tylko to są moje walizki.
Tyle. Serio?
No, a te takie na wszelki wypadek, no.
No. O, chyba.
To na wszelki wypadek.
Dobra. Dobra, jak mam ci pomóc spakować?
No i jeszcze do tych walizek musisz upchać do tej torby te wszystkie ciuchy na tych dwie paczki.
Ja. Będziesz poszła, tak? Tak?
No tak.
Telewizor?
Już dałam jeden. Komputer dałam już.
Dobra, widzowie.
Tego raczej nie biorę.
Widzowie, ja myślę, że ona jest trochę normalna, ale no, widać. Dobra, pomogę ci. Gdzie jest ta walizka? Ja mam do tutaj, tutaj te dwa?
Tutaj. Mhm, te dwie.
To ja jestem.
Jeszcze nie są zbytnio wypełnione. Jeszcze te spodnie i te spodnie.
Dobra, dobra, to ja to tutaj spakuję. No i no, nie wiem.
No pakuję się.
No i
Ej, to wszystko wezmę.
sama? Pomogę ci z tymi walizkami.
Jejku, to ja jeszcze się prześpię, bo ja spałam 12 godzin. To jeszcze muszę kolejne 3 godziny spać.
Ile? Czemu te drzwi są zamknięte? Tam gdzie jesteśmy na tym. A tutaj je daję. Jestem tam. A ty co tu jest? A gdzie ona? Gdzie ona?
Nie.
Ja dobra, niech te drzwi otworzę lepiej. Dobra, tutaj je kładę i ja chyba idę. Tak przejść. Dobra, idę.
A jeszcze pojedziesz ze mną na samolot.
Nie.
Byś się pożegnał.
Nie, ja nie idę. To.
No.
Ale kurde, na samochodu nie ma.
Czekaj, ja mam. Deskorolką pojedziemy.
No dobra.
Jest deskorolkę i walizki.
Aha. Dobra, to jest taka trochę tragedia, ale okej.
Ale mamy deskorolkę.
Okay. Szybki widzowie.
Ej, gdzie ty na samolot idziesz?
Ale ja trochę to sobie zwolnię, bo to jest nierealistyczne. Takie coś. Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty?
A ja tutaj.
Dobra, bilet do Japonii, bo zapomniałam kupić.
Dobra! Idę się przejść, bo Boże Święty. Ona gdzieś tam poszła to. Papa!
Dobra, to chodź, jeszcze się pożegnam.
Ja to nie mogę wejść! Jak ja chcę wejść nie można.
Pa!
Dobra, pa!
Pa! Jupi, wreszcie uciekam od tego.
Dobra, ja idę się chyba widzowie przejść. Go! Dobra, widzowie, idziemy.
Więc
Deszcz pada. Tutaj nie pada, ale tutaj pada. No i chyba idziemy do domu. Czekaj. Czekaj, ty wiem to. Czekaj, wygląda temu. Halo? Halo?